Cześć! Cześć! Witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony shadowgxt, a to jest G T A pięć i jesteśmy na jakimś mostku.
Hey, what's up?
Oh, hey, man.
I murzyn nas zachodzi od tyłu. <laughs>
How you doing?
Man, I was wondering, have you heard from your friend?
Kurde, mój kanał się powinien nazywać niepoprawny politycznie czy coś.
Yeah, sure. No, that's a lie. I haven't heard a fucking thing.
A nie. Jeszcze mnie zbanowali.
Yeah, well, not gonna matter. We're all gonna be dead in about a half hour anyway.
Jeszcze jakieś ciśnięcie po innych.
What's going on, ladies?
Jak to ostatnio usłyszałem, to są żarty w stylu takim, że nawet
Hello, Trevor.
Business, Michael, business.
Rudy by zrozumiał, także...
All right? I'm the C E O of a big international corporation. It's very time-consuming. Nothing, of course, you'd understand, gentlemen of leisure.
Nie, nie, nie,
Uh,
You know, you know, Frankie, if there's one thing that you're gonna learn from being around us, read.
jestem idiotą. Mam nadzieję, że Trevor w tej misji będzie się przebierał.
Freeze fucking insanity. Then they can't fry you.
Naprawdę, mam nadzieję, że będzie się przebierał.
You want something done, go to the busy man. This rich fuck is useless.
Ah.
Hold, hold, hold on, man.
Chuj.
Can y'all knock that shit off?
Oh, look! Boys, your boys, back.
Tak, kulturalny gameplay z G T A pięć to legenda głosi, że coś takiego
Hey!
Where's the other three?
miałoby szansę istnieć.
What other three?
We told you to bring along six. This is a six-man job.
No, you didn't.
Dave did.
No, Dave didn't.
You said you'd do it.
That is a frickin' lie. I do not get things wrong.
All right, great. Then we're outta here.
Uh, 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 uh.
Fuck it. Let's go.
You three can do it alone.
And die, fuck you. You do your own dirty work.
Hey, I do my dirty work every day, keeping the country safe from scum like you.
And you're doing a great job, sir.
<laughs>
You want this job done?
Świetnie. Na, naprawdę, świetnie.
Then come with us, huh? Come on, come on, Mister Leisureware, Mister Depressed Accountant. Let's go save America.
Who the fuck are we saving it from this time?
This is the real deal. My sources are convinced there's a plot in international affairs, you know, the agency, and they're using this facility to make a serious nerve toxin.
Tu, tu, tu.
<laughs> Bullshit.
Yeah, which they plan in their mind-blowing insanity to let a major terrorist release on a metropolitan area so they can continue to get funding. Nothing increases funding for fighting terrorism more than successful acts of terrorism. <laughs>
So, so, all right. So let me get this straight then.
No, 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 no.
You're...
There is no getting it straight. That's the point. Now we're doing this.
Nie lubię gościa.
You two are on getaway.
Nie, już tyle razy to mówiłem, że nie lubię tego gościa.
Fuck off and make it happen.
Nie trawię go.
Michael, you're with us.
Naprawdę nie. Jedno wielkie, zasrane nie dla tej szui yy, z F I B.
What size flipper you want?
Po prostu nie. Jego się nie da lubić.
Agent Norton, been a while since you were in the field. The sight of you in neoprene is something we save for our worst enemies.
Shut up, I'll be fine.
And you, get in. You're driving.
Go down the coast. The facility's a few clicks south of us.
Przynajmniej tyle,
Listen to me, Steve. No wisecracks, got it?
że
No fucking cliches. We're fighting for the freedom of the people today.
powinno pójść szybko.
Don't lecture me on patriotism. You've been living outside the system too long.
A, właśnie, włączyłbym sobie ten stoperek.
Social responsibilities, a joke to you.
So maybe I redeem myself, get killed in the process, huh?
Tak, zresetować i puścić od
That old bullshit.
No one is dying on my watch.
początku.
Not even the burnout bank robber with temper issues and nothing to live for.
Kaszer z problemami emocjonalnymi.
This is the bay. We can get in through the discharge tunnel.
Here goes.
Okej, czas idzie. No to lecim. A raczej płyniem pod wodą. F, aby się zanurzyć. I płyniem. No, ruchy. Nie no, płyń prosto. Ziomek, dlaczego ty nurkujesz? Dlaczego ty nurkujesz? Aha, dobra, już wiem dlaczego nurkuję. Okej, ogarnąłem już pływanie. Dobra, wszystko ogarnięte pięknie. Trzymać shift i strzałkami sobie kierować. Nie myszką, strzałkami.
There'll be a grate over the outlet.
Myszką się steruje w No Man's Sky.
Townley, you've got the cutter. When we get there, go to work punching through.
Roger that.
I tam się steruje statkiem kosmicznym, który pływa. I to szybko.
Okay, using the oxyhydro cutter on the grill.
O, genius.
That's burning at over three and a half thousand degrees.
W A S D.
Yeah, thanks for the science lesson. Can I keep this for the next vault I hit?
You've got a limited supply of gas in the cutter, so get this right.
Dobra, czyli mam oszczędzać. A przecież tego jest tyle, że to by wystarczyło na dwie takie kratownice. Chyba. Ale mnie nos swędzi cały czas. Nie, nic nie brałem, po prostu mnie nos swędzi jak jasna.
So, you got any more little facts for me from the instruction manual?
Bardzo.
Thought you'd want some intel on the equipment we sourced using your hard-won funds.
No czemu to nie strzela?
Ha! I figured it was all gonna go on a wardrobe full of windbreakers.
No strzelaj.
Oh, and maybe some nipple clamps.
Strzelaj. Strzelaj. Dzisiaj sobie przeszedłem dwie misje w Fallout Shelter. Jedna to dzienna, a druga to była kolejne poszukiwania tej całej Polly Plumpkin. Dość spoko babka. Tylko jednak łażenia za nią jest przecież tyle. Tam jest chyba coś koło szesnastu misji, żeby ją znaleźć. Bez kitu, jakby się nie dało zrobić chociaż trochę mniej. Naprawdę, niewiele mniej, bo nie wiem, tam już nawet yy, dziewięć misji to było spoko, a tam jest naprawdę chyba więcej niż dwanaście. Minimum dwanaście tam jest. Z tą całą Paulą Plumpkin. Żeby ją znaleźć, naprawdę nie jest prosta sprawa.
That should do it.
Jaki siłacz! Normalnie Michael własnoręcznie wyłamał kraty.
All right, we go down the vent, find the access point.
Dobra. Pamiętam, dalej pamiętam, jak się steruje pod wodą. Kiepsko mi to wychodzi, ale, ale jakoś wychodzi.
You sure this thing comes out where you think it does?
The intel is good. We're a hundred yards out.
Ah, I feel like I'm giving a colonoscopy to the Statue of Happiness.
Nice change from being up Trevor Phillips' ass all day.
You feel that? Water's getting warmer.
You wet your pants, Davey?
This is a cooling tunnel.
Zlałeś się, Davey.
Of course it's getting warmer. No one urinated.
Uh, I know for a fact that that ain't true.
<laughs> Tak. Michael jest e, genius.
The problem with this job is I only get to know the criminals who are dumb enough to get themselves caught.
Samych przestępców, którzy byli na tyle głupi, żeby dać się złapać.
Yeah, only I wasn't caught, remember?
Tyle, że ja nie dałem złapać.
I turned myself in.
He makes a point.
That makes you doubly dumb.
Kompletny kretynizm. Tak. E, właśnie wkurza mnie to, że on cały czas po nich ciśnie. Ten gość. Przecież dużo rzeczy można by załatwić na spokojnie, można by nie być takim dupkiem. A on się uważa za nie wiadomo kogo, a jest totalną pierdołą.
Final turbine. Nearly there. That's an air pocket. Take it up to the surface, people.
Taką totalną pierdołą.
Come on, get up the ladder.
Tak, z pierdół to on jest najbardziej pierdółowaty. A ta misja, mam dziwne przeczucie, że się będzie dłużyła i dłużyła i dłużyła i tak w kółko i w kółko i ciągle.
How are we? Huh? We ready? I was born ready. Let's do this.
Come on, Dave. What's the plan?
Hey, hey, hey. We locate the toxin and action our escape strategy. That's what we got.
Great. Lead the way.
Bank robber, set your phaser to stun.
E, ja mam cokolwiek z tłumikiem? Aha, no to mam tłumik. Zajebiście.
Dave, you're on point. I'm leading from the rear.
Mogę go zastrzelić, czy nie?
Against the wall, quick!
Whoa, whoa, whoa!
Shock him, Michael.
A, mogę używać tego paralizatora.
We gotta go! We gotta go!
Dobra. Raz paralizator, dwa paralizator.
Head where I can see him. Okay. Now hit the elevator.
Ty, no ale to jesteśmy miłymi złodziejami, co nie? Nie zabijamy.
So what exactly does a neurotoxin look like?
Asshole.
Elevator coming. Body on board. Stay vigilant.
No, trzy, dwa, jeden.
Collect a swipe card. All right, we go. How you feeling about this?
Jak samopoczucie.
I feel pretty damn fine. Yeah, if only your camera crew was here. Round to the right. Come on.
Clear. Let's go.
You see the lab geeks? I don't want trouble from these two.
Mhm. No, ale się długo ładuje ten paralizator.
They're down. Let's go. Corridor goes around to the left.
<clears throat> Skręca w lewo.
Let's keep moving. Up through here.
Kogoś tu spotkamy? Nie, bo tamten świr leci do przodu.
Stay against this wall. Security's scheduled to come through here.
Schowaj się przed strażnikami. I lecą.
Team incoming.
Trzy, dwa,
Make a call.
I dare you.
jeden.
Just a little...
They've gone. We've got some time.
Dobra, tylko co z tamtym drugim? Bo ja do jednego strzeliłem, ale do tego drugiego nie. A, w prawym górnym rogu mam ten pasek ładowania całych tego, całego tego dziadostwa.
Use the card on that swiper. Lab rat in the cage up ahead should have the secret sauce.
Access granted.
Come on.
You, you, door, now!
Co tam jest?
Who are you people?
Door can only be triggered internally. Pause it. We got company.
I'm on it.
Gdzie mamy to towarzystwo? Gdzie mamy to towarzystwo?
You, hands up. Back up. Back up. And freeze. We got collateral.
You want to see his very large brain smeared on the glass? Open up.
The special agents have the door. Go in there and secure our nerve agent.
No nie, spudłowałem z paralizatora. To się nazywa być pierdołą.
This'll make me the most dangerous man in the country. I'm also the most shit scared. Oh, man. Thank you, federal government.
Tak, federal government. Te rządy całe federalne, to tam.
Damn it. We need to get the nerve agent into the refrigeration unit.
U nich ta cała hierarchia jest troszkę porąbana jak dla mnie.
Facility security has been compromised. Warning, warning.
O, o. Chyba mogę już korzystać z amunicji ostrej.
You got the right weapon? This shit's about to get real.
Agency security!
Dobra. Mam nadzieję, że już mogę korzystać z amunicji ostrej. Dobra. Poszli.
Let's get moving, people!
Same hedziki.
Another guard.
Poor bastard.
Biedny łajdak. Raczej nie łajdak, bo to po prostu ludzie, którzy też pracują na zlecenie agencji rządowej i po prostu wypełniają swoją pracę. A to my jesteśmy tutaj mendami w tym przypadku. Tak, jeden nabój i przeładowuję.
Left.
Coś jak idioci w C S ie.
We need to be gone before the whole place gets...
Znaczy niektórzy.
Dobra, jest tam jeszcze jeden. Co tam się dzieje tym małpom? Ładnie hedzik poszedł.
Hold by the door.
Ładnie hedzik poszedł. E nie, ładna broń, bardzo ładna. Bardzo porządna. Czekaj przy drzwiach.
Another couple of guards. Look at the ass on that one. Let's go, let's go.
Get that out of my face.
No i jak niby? Przecież one się nie otwierają.
Final search. Let's get that hot sauce in the fridge, oh.
A distress signal will have been sent out. Expect reinforcements.
Just what I need.
Ojej.
I got
Oj, spudłowałem. Tam jakiegoś gościa trafiłem, ale tam spudłowałem. Czekajcie, bo muszę celować w tamtych ziomków. Czy mi się wydaje, czy ja trafiłem gościowi w broń, którą on trzymał przed sobą?
a nerve fucking agent in my pocket and a battalion of soldiers on my ass.
Chyba tak. Niezły bajer.
We need to get through them.
Trafić w broń.
What are you waiting for?
Na co czekam, żeby mnie nikt nie zastrzelił.
You chose the wrong line of work.
Clown.
Dobra. Jest ładnie.
Put the agent on ice. Refrigeration units in that container.
Wsadzamy substancję do zamrażarki. Umieść neurotoksynę w chłodni.
Here we go. Get her on ice before the sell-by.
Okay, steady. Ah, easy does it, Em. Just as I was getting used to having the apocalypse in my pocket.
Już się przyzwyczaiłem do małej apokalipsy w mojej kieszeni.
Phillips is on his way.
Super sprawa.
Good. Get this thing ready to move.
Naprawdę wspaniale. G T A daje tyle rozrywki. Tyle wspaniałej, normalnej
Package is ready. Get over here, man.
rozrywki. Jak najbardziej normalnej.
And we need a flying big rig right now.
Dobra, lecim tym e, latającym czołgiem. Nie wiem, jak to w ogóle nazwać. To jest chyba jeden z największych helikopterów. E, to jest ten taki transportowy. Kurde, kiedyś nawet wiedziałem, jak on się poprawnie nazywa. Jaka jest ta jego pełna nazwa. No, ale to było kiedyś. Turyryry. Troszkę w bok. Troszkę jeszcze. W przód i w dół.
I troszkę w przód. E, ładnie, powinno, powinno się udać ładnie. Wolniej. Wolniej.
We missed the window.
E, ładnie, ładnie siadło.
It's never too late. We're going. Let's go.
It's too risky, Bandito.
To zbyt ryzykowne.
Takes half the West Coast with it.
You know what? If you're done puking up excuses, how about we come up with a solution?
Okay, okay. All right, uh, you go. I'll stay in cover.
Fuck it. Fine by me.
And the dead bodies?
I'm lucky I'm not one of them.
Come on.
Let's go!
I to jest idiota. Jep.
Oh, F I B special agent, I got this covered.
Detain this man.
Fuck you, I should detain you. I just took a bullet for my country.
Go, go, go!
To jest idiota, sam się postrzelił, żeby udawać pierdzielonego, e, ratującego całą sytuację.
What happened back there? Where's Don't tell me we suffered casualties.
Zasrana pierdoła.
Only self-inflicted ones. Fucking guy shot himself so he could pass as a double agent.
Uh, well, maybe they'll debrief him with a twelve inch aluminum flashlight.
Może wyciągną z niego raport za pomocą dwunastocalowej aluminiowej latarki.
I think Franklin's the one taking the easy way. Guy's got his feet up in an aircraft hangar.
Ja pierdzielę.
Get to the airport so we can finish this bullshit.
O.
I'll take the nerve agent.
Mocny tekst, mocny tekst, ale to jest chyba nawiązanie do wcześniejszej misji tamtej z Turkiem.
I got more important things
Gdzie Turka tukli po łapach taką latarą właśnie.
Like things that actually mean something. Not made up wars with made up enemies.
A mój?
The heart. Is he fucking with me?
Probably not.
Zawracać. Obrócić. W dół. Zawrócić. W dół. Delikatnie. Delikatnie. Dam radę jakoś zmienić ten? Kamerę? O, dam radę. Troszkę w dół. Tył. W lewo. Bok. Nie, no była dobrze. Ojej, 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 ojej. Oj, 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 oj. Nie wyszło. Nie wyszło, nie wyszło, nie wyszło. Okej, poszło. Czyli właściwie mogłem klikać E zaraz, jak mi się wyświetliło. Nie musiałem tak jakoś super ładnie lądować. Jest pięknie! Wspaniale, misja wykonana, wypełnione, świat uratowany i, i w ogóle.
Right?
If it
It even is a chemical weapon.
I piętnaście minut.
Hell, it could be shaving cream for all I know.
Plus wstęp.
By the way, next time you're getting wet.
Będzie bliżej dwudziestu.
Oh, but there won't be a next time, will there, Davey? There never is.
I'll do my best for you. I always try.
Yeah, well, maybe this time we'll get lucky. Maybe this time Steve will succumb to the strains of enhanced interrogation techniques.
Interrogate him? Are you insane? They're probably decorating him right now.
Hey, Davey, your boys at the agency are onto you, remember? Huh? You and Stevie.
Just try and keep your heads down.
Yeah, putz.
No, tak jak widać, objebali ich równo.
What is this? Oh, fucking A. Yes!
What's up, man?
My days in the wilderness are over.
Co jest?
Lester, he settled up with that crazy Mexican motherfucker. I gave him the artifact.
Jest, dogadaliśmy się z Meksykańcem.
Now, as long as Trevor handles the wife, we're good.
But what about him, man?
And fuck him. He likes the desert. Besides, we do one big score, we're all gonna have to go our own separate ways anyway.
Tobie tak coś cały czas przychodzi? Który to kochanek do niej pisze? Już sobie wszystko posprawdzamy.
I can't wait to get back to that movie studio.
Pierwszy nazywa się Isaac Life, drugi nazywa się Cat Evolution, a
Yeah, well, all right, man. Well, shit, I'll holler at you later then, all right?
What a shit show.
trzeci nazywa się Bateria Naładowana.
I'll tell you what, you can take this desert and stick it. My life may be a world of pain, but from here on out, it's gonna be cool, comfortable, air-conditioned pain.
Tak. Ja jej już niepotrzebny. Wystarczy jej telefon.
Take it easy.
Wibracje, takie sprawy. Ajajaj. Najechałem na kabel od ładowarki. To trzy razy.
I had a wonderful time, Trevor.
Odwozimy Patricię!
But we both know I made a vow to my husband.
Czyli jednak będzie ładna długość tego odcinka. Ale obydwoje wiemy, że mam męża. Posłuchajcie tego!
I know.
To trzeba przeżyć.
You have a great pain inside you, but you are a beautiful man.
I've never been so happy and so sad in my life.
To każdy musi przeżyć.
You have a beautiful way with words.
For, for some, for some reason, everyone I love abandons me.
I am not abandoning you. I am going home.
Mistreat you.
I know. I know.
No i cisza. Tylko tyle? Myślałem, że ciut więcej tam jest tej rozmowy. Ale widzicie, nawet taki Trevor potrafi e, okazywać uczucia tak wspaniałej kobiecie jak Patricia. Mimo że jej mąż jest bossem mafii i w ogóle wszyscy przed nim trzęsą portkami, to raczej na Trevorze to wrażenia nie robi.
O, i to jest Trevor. Biały t-shirt.
Stay.
Krótki rękawek. To jest Trevor. A nie ta pierdoła w, w garniturze z muszką.
You better treat her right, man! I will, amigo! Yeah, otherwise, the other ear! Of course. Uh, the way I see things, you and me and Michael, we're, we're friends now. Uh, good friends. Such good friends that we will make a great effort to avoid one another.
<laughs> Że się już nawet nie musimy spotykać.
Fucking perfect. Uh, thank Michael for the statue. It is exquisite. Yeah. Yeah, I will.
Oj, oj. Smutny Trevor. No nic, dziękuję wam bardzo za uwagę. W takim razie widzimy się już w kolejnym odcinku, w którym... Ee, zobaczymy, co będziemy robić. Nie, no myślę, że po prostu zacznę po prostu... Po prostu zacznę po prostu. Ee, zacznę kolejny odcinek i widzimy się już w nim, a raczej słyszymy. Tymczasem dziękuję wam bardzo za uwagę. Z tej strony był shadowgxt, a to jest G T A pięć Single Player, gdzie no lecimy ku końcowi. Znaczy, no lecimy, no przyspieszamy lekko z, z nagrywką, z tymi, tymi misjami. Tymczasem życzę wam miłego dnia. Na razie. Cześć!